Scenariusz modlitwy i refleksji. Wstęp. Niech Bóg i niebo cię strzegą. Chcę podzielić się z tobą słowem wiary i zachęty, aby twój dzień był błogosławiony. Kto zaczyna dzień modlitwą, kończy go dziękczynieniem. Dziś będzie błogosławiony dzień. Bóg idzie przed tobą, a nawet to, co miało pójść źle, pójdzie dobrze. Początkowe przesłanie. Chcę podzielić się czymś, co Duch Święty powiedział mojemu sercu chwilę temu. Jak to jest niesamowite, jak niektóre osoby nie znoszą marzeń innych. To naprawdę zadziwiające, jak niektórzy ludzie wolą widzieć nasze życie w stagnacji, bez zmiany, bez postępu. Nie chcą widzieć tych, którzy mają odwagę walczyć, marzyć i zmieniać swoją rzeczywistość. Refleksja o marzeniu i walce. Kiedy się pozycjonujesz, kiedy walczysz o lepsze życie, czy to w swoich projektach osobistych, dla swojej rodziny, czy w finansach, to z pewnością będzie to niepokoić wielu ludzi. Wiele osób woli widzieć cię w stagnacji, bez wzrostu, a kiedy zaczynasz się wyróżniać, błyszczeć, ruszać naprzód, zaczynają próbować cię uciszyć. Ale pamiętaj, ten, kto ma Boga przed sobą, zawsze się wyróżnia. Werset z Ewangelii Marka. W Ewangelii Marka dziesiątą widzimy historię Bartymeusza, niewidomego z Jerycha. Siedział przy drodze żebrząc, ale kiedy dowiedział się, że Jezus przechodzi, nie milczał. Wołał z całych sił: Jezu, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Mimo że go upomniano, nie przestał wołać, a Jezus, słysząc jego wiarę, uzdrowił go. Bartymeusz stracił wzrok, ale nigdy nie stracił wiary. Wierzył, że pewnego dnia jego życie się zmieni. Pozycjonowanie i wiara. Kiedy decydujesz się poprawić swoje życie, czy to fizycznie, duchowo, czy emocjonalnie, nie dziw się, jeśli niektórzy ludzie się tym niepokoją. Kiedy zdecydujesz się dbać o siebie, poprawić swoje życie, osoby wokół ciebie mogą zacząć kwestionować twoje wybory. Ale tak jak Bartymeusz, nie milcz przed trudnościami. Wołaj, szukaj, marz, a przede wszystkim wierz. Modlitwa. Teraz chcę się pomodlić za ciebie. Połóż swoją wiarę i zaufanie w Bogu, bo On jest z tobą. Pomódlmy się razem. Psalm dwudziesty trzeci. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi spoczywać na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody odpoczynku. Orzeźwia moją duszę. Prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości z powodu swojego imienia. Choćbym szedł przez dolinę cienia śmierci, nie będę się bał złego, bo Ty jesteś ze mną.
Twoje berło i Twój kij pocieszają mnie. Przygotowujesz stół przede mną w obecności moich wrogów. Namaściłeś moją głowę olejkiem, a mój kielich przelewa się. Dobroć i łaska pójdą za mną przez wszystkie dni mojego życia i zamieszkam w domu Pana na wieki. Modlitwa Ojcze Nasz. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki. Amen. Zakończenie. Ukochany jesteś światłem świata, solą ziemi. Kiedy świecisz, ludzie wokół ciebie mogą się tym niepokoić. Ale pamiętaj, większy jest ten, który jest z tobą, a jest nim Bóg. On da ci siłę, by walczyć, by dalej wierzyć. Pozycjonuj się, módl się, marz i szukaj. Nic nie zatrzyma cię. Kiedy wróg się podniesie, Bóg będzie twoją twierdzą. Wezwanie do działania. Jeśli chcesz, bym modlił się za ciebie, zostaw swoje imię w komentarzach. Kliknij zapisz się, aby dołączyć do łańcucha modlitwy i podziel się tą wiadomością z przyjaciółmi i rodziną. Pomódlmy się razem o dzień pełen błogosławieństwa i zwycięstwa. Niech Bóg cię błogosławi, pamiętaj, że On ma kontrolę nad wszystkim. Mam nadzieję, że tłumaczenie jest pomocne. Jeśli potrzebujesz jakichkolwiek poprawek, daj mi znać.